Więc tak, to jest... Jesteśmy w Forcie, Fortnite. I to, co teraz się dzieje, to jest event! Event! Przed chwilą Nadzieja powiedziała, że trwa jakieś ładowanie, więc to znaczy, że zaraz zaczynamy nasz fantastyczny event Fortnite. Więc wylądujemy i widzicie te wszystkie laserki? Wow. Nawet jest Doom i wszyscy inni. Fajnie, gdybyśmy... Gdyby tu nikt nie miał broni, żeby na wszelki wypadek nie zrujnować eventu wszystkim innym, to ja skonfiskuję broń. Okej, proszę. Jeszcze wezmę bandażyk. Pójdę do tych ludzi. I tutaj... A, tam o, jednak jest countdown. Jest licznik yy, do... Tutaj mamy licznik właśnie trzynaście minut dokładnie. O, o Boże. Przez przypadek uderzyłem. Więc, no, to no ciekawie. Ktoś tu samochodem jedzie. Mówię, najgorsze jak się zacznie jakaś strzelanina tutaj, a wszyscy chcą... O. O. A! Więc troszeczkę tu posiedzimy. Mam nadzieję, że w tym czasie nie umrzemy, ale jak widzicie, zapomniałem pokazać, przepraszam. Więc te wszystkie laserki, co prawda, one są y, skazane na zamek Dooma. Tam jest zamek Dooma, jeszcze wam pokażę na mapie. Tu, proszę. Tu jest zamek Dooma, tam jest Doom. Znaczy nie Doom, tylko Doombot, taki klon Dooma, doktora Dooma. I y, nie wiem, co się dokładnie stanie, ale chyba te laserki go wypierdzielą ten zamek w powietrze. Fajnie będzie. Jak, jak się wszyscy teamują w Fortnite, to, to tak dziwnie wygląda aż. O, o. What the fuck? Ale tak czy siak, te, tym razem mamy bardzo ważny powód. I to jest event. Ale może zaraz coś zobaczymy, bo tam jest dalej zamek, zamek Dooma. O!
Ostatni nadajnik działa.
O, o. O!
T minus pięć, cztery, trzy, dwa.
Trzy, dwa.
Dajmy mu popalić!
Ło!
Dlaczego to wciąż stoi?
Ci, którzy mi się sprzeciwią, gorzko tego pożałują.
O!
Trafi nas!
O Boże! Wow! Ty! O! O, o.
O kurde. O nie, o o.
Sprzeciwiacie mi się? Bezczelność, arogancja, głupota.
Tylko jeden nadajnik da się odzyskać.
Muszę się leczyć, muszę się uleczyć.
Ale Shuri uważa, że wystarczy. Jeśli znacznie osłabimy Dooma.
No ja niestety nie, nie przeżyję. Ty, patrzcie, Doom! O, o, ty. Co on tu robi? Doom! O kurde, co on atakuje właściwie? Ty, to jest boss! Ty, trzeba go zabić! Dobra, dobra, dobra. R- zadanie... Y, przyjmujemy zadanie i zabijamy Dooma! O. Ale fajnie, ty. W końcu możemy się zemścić. No nie mam lagi. Tylko mam nadzieję, że mnie nie zaczną atakować. Bo tak to, jak tak, to będziemy musieli wtedy przejść na, nie wiem, inny tryb. Nie, nie my, proszę.
Powstań, Latverio!
Bratek naprawdę myśli, że Latveria powstanie się. Okej, to jest słabo. A masz! Zgiń! Ja go nie trafiam, <laughs> nie trafiłem go z shotguna nawet, jeziu. Ale ty! Co to są za jacyś te... Yy... Kto, kto, to jest teraz pokazane jakby na mapie? W sensie te strzałeczki. O co mi chodziło? Czy są jacyś ludzie, którym mam... Nie wiem. Co im, co im mam zrobić?
Martwcie się, zaopatrzenie w drodze.
Co? Nie, nie zdążyłem przeczytać!
sto dwadzieścia dziewięć, sto dwadzieścia...
Gotowy do wzięcia.
Konstytucja, razem damy radę. A, to są pomocnicy. O mój Boże! Ło! Moje ostatnie... O, fuck. Nie wiem, czy... Auć! Nie wiem, czy to dobry pomysł w ogóle. <gasps> Szybko! Dawać amunicję! Amunicja! A! Dobra, to bolało. <laughs> O, wow, on mnie atakuje teraz. Ła! Nie! Nie umrę. Chyba. Nieważne, ale on się na mnie patrzy. Okej. Myślałem, że zacznie we mnie strzelać.
Nie stójcie w drodze ludzkości.
Ale trochę zajmie, zanim go zabijemy.
Leci amunicja.
Dobra. Potwierajmy. Warto się teraz wspomagać. Ale to, to jest naprawdę fajne. Dawaj, zgiń. Zgiń, Doom! No właśnie, dostajemy obrażenia od muzy, a Doom ginie. Sami widzicie. Trudno, najwyżej musimy umrzeć.
Lecą amunicja i broń.
Chyba że po prostu odejdziemy do bezpieczeństwa. Z bezpiecznego dystansu będziemy go strzelać. No i gdzie on tam jest?
Mamy tu zrzut!
Ale no właśnie, amunicji nie będę dostawał, więc będę taki dystans. Cztery, dwa, śmierć. <laughs> Sześć, cztery, dwa, śmierć. No i kolega sobie w bunkrze jest. Jemu się bardziej poszczęściło. D J Ulu Gaming. Gratulacje, jesteś w moim filmie. Okej. Wracamy do akcji.
Rozgniotę was wszystkich.
Nie martwcie się, zaopatrzenie w drodze.
Dziękuję, nadzieję. No, co za chłop? To jest chyba chłop pewnie, no nie? A, nie, to jest gracz. Ale to za typol.
O, moje auto. A!
Mnie nie powstrzymacie.
Ja wiedziałem, jak ktoś będzie chciał darmowy kill sobie zdobyć podczas eventu. Tak to jest, jak event nie jest zabezpieczony przed jakimś tam friendly fire'em. To jest serio nie fair. No chcę sobie spokojnie uczestniczyć w evencie, a tu...
Mrowicie się.
A tu się nie da.
Mamy tu zrzut!
Wow, widziałem, jak się przed chwilą pojawiły pudełka. Ej, moje pudełka! Ja też mam te tureta. O, co to? Absolwer się.
Gotowy, gotowy.
O, skrzynka? Serio? Wszystko na to się stać?
Cięciniacie się.
To. Au. Apteczkę też wezmę. I koniec. Dziewiąte miejsce! Ty, patrzcie, jeszcze jeden poziom i będę miał e, jakiś, jakiegoś tam skina darmowego. Więc e, to już jest kolejna próba. Znaczy, no nie próba, wiecie, ale e, patrzcie, ile ma mało H P. E, coś tam się darła nadzieja, że szczelina. Jest szczelina właściwie.
Mamy tu zrzut!
Widzicie, to szczelina, widzicie? E, o, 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 właśnie.
Ja pójdę po... Y, aha, nieważne. Po nic nie pójdę. To się napiję na szybko. Wódka. Dobra, pokonamy go. Pokonamy go. O! O! Powoli.
Amunicja! Bierz ją!
Napisy coś się nie zgadzają. Umarł! Umarł! O kurde. Serio? O. O, o. O kurde. Dobra. <laughs> To umarł! <laughs> Tak łatwo, bez... Umarł. Okej. Okay. Koniec. Zobaczcie, czekaj, N P C, czy nam coś powiedzą? Ma coś do powiedzenia? Nie. Inni? Jonesy jeszcze żyje! Ale sezon... Ale coś... Aha. Wszyscy po prostu wychodzą już. No cóż.
Amunicja!
Ała. Okej. <laughs> Okay. To było krótkie. Ale ja się na szybko wrócę. Chcę zobaczyć, co, co teraz będzie. O, wszyscy umierają już też. Dość... Już dość współpracy. Wszyscy po prostu się teraz będą nawzajem zabijać.